Kochani, witajcie na kanale Z Mody Wzięte, a dziś w roli głównej stylizację z marką More’ Moi, która jest równocześnie partnerem odcinka i tu dziękuję za zaufanie i powierzenie mi roli recenzentki marki. Jako stylistka zorientowana na jakość ubrań, a co za tym idzie bez wątpienia składy, wiecie, że przyglądam się polskim markom i nie tylko z zainteresowaniem. Jednocześnie podchodząc, myślę, do tych współprac bardzo selektywnie. Nie zawsze jest tak, że marka spełni w 100% nasze estetyczne oczekiwania, jednak w świecie mody selektywność staje się sztuką. Sztuką polegającą właśnie na wyłanianiu tego, co naprawdę pasuje do naszej szafy i naszych wartości. Przyznam, że ja podczas selekcji z marką More’ Moi byłam ukierunkowana głównie na skład i interesował mnie też bez wątpienia kolor. Dlatego jak widzicie, skupiłam się na beżach, szarościach i czerniach. Zatem sprawdźmy, jak More’ Moi radzi sobie w tej selektywnej grze, prezentując Wam moim oczywiście subiektywnym okiem perełki, które mogą być dobrym, myślę, uzupełnieniem Waszej garderoby kapsułowej. Moi drodzy, marka również z okazji współpracy z kanałem przygotowała dla Was zniżki minus 5, minus 10% na zakupy, ale wszystkie detale z tym związane będą w opisie pod filmem. Zapraszam do obejrzenia odcinka i jednocześnie subskrybowania kanału Z Mody Wzięte. W dzisiejszym odcinku bez wątpienia chciałabym zwrócić Wam uwagę na świadome budowanie szafy. A to nie tylko kwestia stylu, czyli wybrania kierunku, który nas wyraża, ale właśnie również rozsądnych decyzji związanych z jakością i składem. Znacie mnie już i wiecie, że w tym aspekcie nie idę na kompromis. Przy eksploracji kategorii swetry i analizie składów właśnie tych swetrów, które tutaj wiszą, odkryłam, że dziś zaprezentuję Wam swetry tylko wykonane z czystej wełny z dodatkiem, uwaga, kaszmiru. Ten wybór podkreśla, myślę, że skupienie marki na jakościowych materiałach i odpowiedzialnej produkcji, ponieważ wszystkie ubrania szyte są lokalnie w polskich pracowniach, w polskich szwalniach. Także myślę, że to jest też atut, który przemawia za marką. Myślę, że sama świadomość tego, że ubrania produkowane są w Europie, które mają na sobie jakieś normy i prawa, powoduje, że ta produkcja staje się automatycznie bardziej odpowiedzialna. Słuchajcie, nie przedłużając, myślę, że zaproszę Was teraz do części tej stylizacyjnej. Pokażę Wam, w jaki sposób ja czuję markę, w jaki sposób ja stylizuję zarówno swetry, kardigany, jak i myślę, pokażę Wam też coś sportowego. Zaczynamy. Skoro mowa o garderobie kapsułowej, to pomyślałam sobie, słuchajcie, że nie mogłabym pominąć tego szarego swetra, kardiganu zapinanego na 3 rzędy guzików. No i słuchajcie, co wyróżnia ten sweter? Nie będę kłamać, to po prostu skład, który tutaj myślę, że przeważył o moim zamówieniu. I słuchajcie, tutaj uwaga, uwaga, mamy 90% ultra fine merino wool i 10% kaszmir. No to jest tak zwana wełna merynosów, merynosa, czyli takich owiec, które charakteryzują się wysokogatunkową wełną, ale ta wełna dodatkowo ma bardzo ciekawe właściwości, słuchajcie, bo merynos tak, latem z jednej strony nas chłodzi, latem, wiosną, a z kolei zimą jest bardzo ciepły. I ja pokażę Wam ten sweter w kilku odsłonach w dzisiejszym odcinku. I może zaczynamy od stylizacji numer 1. Tutaj, słuchajcie, sweter postanowiłam zarzucić niemalże na gołe ciało, bo na kaszmirowy top, stanik marki Katie, który dostałam w prezencie od swojej przyjaciółki Kasi. Ona wie, co dobre, wie, co lubię. No i tak się składa, że w połączeniu właśnie z tym kardiganem tworzy to na pewno bardzo ciekawą, spójną całość. Jak wiecie, dla mnie ubranie jest płótnem do ewentualnych stylizacji, do adaptacji tego ubrania na swoją sylwetkę, w związku z czym ja zawsze szukam takich możliwości, które by obudziły potencjał zarówno w ubraniu, no jak i w moim samopoczuciu, bo rzeczywiście jeżeli zaadaptujemy daną rzecz do swojej sylwetki, ale też do swojego stylu życia, do swojego charakteru, to diametralnie ta rzecz nabiera naszego wyrazu i jakiejś takiej naszej tożsamości. Więc tutaj noszony dość nonszalancko, wprowadzony do spodni jedwabnych, które zresztą już znacie. No one też fajnie komponują się, bo jest to jednak pewien kontrast. Jedwab, który pracuje, który jest lekki, który też chłodzi, kontra wełna merinosa z dodatkiem kaszmiru. Myślę, że jest to ten taki ciepły, ciekawy wariant. No i oczywiście połączenie, zestawienie tych dwóch biegunów kolorystycznych, czyli mamy tutaj szarość, mamy tutaj czekoladę, mamy tutaj w detalu czerń, tworzy bardzo ciekawą kompozycję.
Jak wiecie, chętnie też pogłębiam stylizację, dodając element trzeci i tu uznałam, że wełniana marynarka Loewe męska, którą też znacie, to jest, no właśnie, to jest ten fajny duet, czy też trio już w tym momencie, które by fajnie się uzupełniło nawzajem. Tutaj ta sylwetka dostaje jakichś takich mocniejszych rysów, ona jest nagle no, taką sylwetką dandysa, co też bardzo mocno leży w mojej estetyce. No i myślę, że tutaj warto bawić się, pogłębiać stylizację. Zresztą powiem Wam w tajemnicy, że szykuję dla Was coś bardzo, bardzo ciekawego. Pracuję no, już od jakiegoś czasu nad kursem online. Właściwie trudno to mi nazwać kurs, ale taką będzie miał postać, czyli będzie to kurs jak zrobić przegląd szafy, ale ja w tym procesie będę Ci towarzyszyć. To będzie i film wideo, taki ponadgodzinny, myślę, że nawet spokojnie wyjdzie półtorej godziny. Jestem w trakcie nagrywania, w trakcie procesu. Będzie do tego workbook, będzie do tego e-book krótki. To będzie fajny przewodnik i tam również jakby takim finałem, grand finałem będą tworzone przeze mnie stylizacje i pokażę Ci, w jaki sposób dodawać te elementy trzecie, w jaki sposób rozbudowywać ciekawie te stylizacje, żeby miały one Twój temperament. Powracając do stylizacji, jak widzicie, pojawia się detal, pojawia się mini pasek. Wiecie, to też jest tak, że diabeł tkwi w szczegółach, na pewno świadome korzystanie z akcesoriów, z torebek, z klamr tak zwanych stylowych, modowych, butów. To jest wszystko to, co stylizacji nadaje temperament. Kolejna stylizacja również z czarnym swetrem o tym samym składzie, czyli mamy wełna merinosa w 90% i 10% kaszmir. Ja wybrałam trzy swetry, ponieważ pomyślałam, że każdy z nich ma inny fason i myślę, że te fasony również będą odpowiadały różnym sylwetkom. Pierwsza stylizacja prezentuje sweter w kształt litery V. Tutaj myślę o dekolcie. I no, myślę, że to jest jedna z bardziej minimalistycznych stylizacji, jakie zobaczycie w tym odcinku. Z przepiękną spódnicą, jeśli chodzi o fason, plisowaną, taką mocną, czarną, strukturalną, ciężką też, czyli ona tak naprawdę sprowadza mnie w dół do ziemi. No i myślę, że też dzięki temu tutaj nawiązały się wspaniałe proporcje.
To, co lubię, to wyciszenie w tej stylizacji. Rzeczywiście ten sweter jest tym tłem. Tłem, który myślę, że bardzo często my tego tła potrzebujemy, słuchajcie. Czegoś, co z jednej strony będzie gołym okiem jakościowe, ale też nie tak pretensjonalnie rzucające się w oczy. I myślę, że to, co ja lubię w tej stylizacji, to właśnie to wyciszenie. Są mocne elementy. Myślę, że takim najmocniejszym elementem jest ta spódnica, ale też zobaczcie, jak fajnie można ograć torebkę. Ja tutaj początkowo myślałam, że chustę totem założę po prostu tradycyjnie na siebie, ale stwierdziłam, że z torebką wygląda to dużo ciekawiej, więc ten minimalizm jeszcze jest podkreślony o apaszkę. Jeśli macie jedwabne apaszki, warto je wprowadzić do nieco innych elementów garderoby niż tylko nasze ubrania. Spróbujcie z torebkami, może akurat Wam się spodoba. No, ja jestem fanką tej stylizacji, do tego czarne rasowe okulary. Zobaczcie, jest pasek, który również łapie w klamrę tę stylizację. Znowu pamiętajcie, że diabeł tkwi w szczegółach. Tu jest kontynuacja i tutaj już mamy szary sweter. Tak jak wspomniałam, ja dziś bawię się garderobą kapsułową. I słuchajcie, no ten sweter również jest takim wyciszającym elementem w stylizacji. Myślę, że też fajnie korespondującym z tą długą spódnicą. Do tego znowu pojawia się ta sama torebka, ta sama torebka przechodzi z poprzedniej stylizacji. Zobaczcie, ten detal, no myślę, że wprowadza coś ciekawego do tej stylizacji. Ta stylizacja przez również tę apaszkę robi się mniej banalna. A sam sweter no, nosi się świetnie. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli zastanawiacie się, czy można taki sweter założyć na gołe ciało, to chcę powiedzieć właśnie, że jak najbardziej tak, ponieważ wełna merynos z reguły jest sprzyjającą wełną, która nie gryzie. Więc jeśli masz jakiekolwiek alergię czy wrażliwość skórną, to musisz wiedzieć, że jeszcze ta domieszka kaszmiru sprawia, że ten sweter po prostu jest bardzo przyjemny i bardzo przyjemnie nosi się go przy ciele. Gdybyśmy chcieli poszaleć i wprowadzić kolejną warstwę, to pomyślałam, że spróbuję założyć na ten sweter kardigan, żeby stworzyć jakąś ciekawą, znowu modową opowieść. Więc ja w tej stylizacji bawię się rozmaitymi możliwościami zapinania, rozpinania, w zasadzie bawienia się też proporcjami, bo jeśli my drugi guzik zapniemy z trzecim guzikiem i jeszcze go wywiniemy, no to od razu wprowadzamy jakąś asymetrię do sylwetki, podkreślamy inne partie ciała przez to. To też samo wprowadzenie, słuchajcie, swetra czy też kardiganu do spódnicy. To również powoduje, że cała stylizacja diametralnie zmienia swój charakter, zmienia też proporcje, to jest zabawa proporcjami, jakby nie było, więc bawcie się swoimi ubraniami, wykorzystujcie na maksa ich potencjał. Stylizacja Black Total Look i muszę Wam powiedzieć, że bardzo ją lubię, ponieważ ona ma ultra wyciszony charakter, jest bardzo minimalistyczna i myślę, że to jest taka stylizacja, kiedy chcielibyśmy po prostu się wyciszyć, odbodźcować. Więc dla mnie to jest dyskrecja, dla mnie to jest też taka enigmatyczność pewnego rodzaju, ponieważ jestem jeszcze schowana za tymi dużymi czarnymi okularami. Trochę estetyką, nie ukrywam, przypomina mi to jedną z moich ulubionych marek, którą kocham obserwować, markę The Row, więc no, powiem Wam, że absolutnie mi to gra. Myślę, że również ta stylizacja w całości jest bardzo spójna z tym, jak obecnie się czuję, bo pamiętajcie, że Wasze ubrania mają wspierać Waszą codzienność, to jak się czujecie na dany moment, jak chcecie siebie wyrazić. Stylizację również uzupełniłam o torebkę mojej marki The Room Berlin Tube, czyli taką kultową torebkę, kultowy model. Właśnie, może korzystając z okazji powiem Wam o wydarzeniu, na jakie zostałam zaproszona wraz z marką The Room. Otóż 4 lutego w takim fajnym, fajnym hotelu w Berlinie, Das Stew Hotel Berlin, jest organizowany event modowy przy współpracy z różnymi stylistami, influencerami, markami modowymi i nie tylko. No i będzie tam The Room Berlin miał swoją premierę. Premierę najnowszej też bardzo mini kolekcji, ponieważ wiecie, że ja tworzę głównie na zamówienie, ale w związku z tym, że mamy event, postanowiłam stworzyć taką minimalistyczną, również mini kolekcję torebek w przepięknych kolorach, bo oczywiście będzie czerń klasyczna, ale będzie też kolor taupe, będzie czekolada. Słuchajcie, no myślę, że się podzieje, więc jeśli będziecie oczywiście w Berlinie w tym czasie, to serdecznie Was zapraszam. Ale przechodzimy już do stylizacji, więc tutaj mamy Torebkę, tubę i wiecie co, no ja się cieszę, że właściwie ona tak fajnie estetyką nawiązuje też do tej stylizacji, która no, z jednej strony referuje do jednej z moich ulubionych estetycznie marek, bardzo takiej, no z jednej strony konserwatywnej, konceptualnej, bardzo klasycznej, ale też tam jest ogromny sznyt, ogromny twist i też ogromna jakość, bardzo wysoka jakość tych ubrań, więc tak sobie pomyślałam, że to jest taka sylwetka inspirowana domem mody The Row. Oczywiście sylwetka, jakby nie było, jest jeszcze pogłębiona o szary kardigan, który prezentowałam Wam już w pierwszej stylizacji. To też pokazuje, że ubraniami można się bawić. To też pokazuje, że słuchajcie, tą naszą garderobę musimy adaptować do naszego widzimisię po prostu. Należy się bawić naszymi ubraniami, naszą szafą i czy to będą stylizacje klasyczne, czy to będą jakieś stylizacje awangardowe pojechane, to myślę, że po prostu fajnie jest pobudzać potencjał tych naszych ubrań. Sweter, który widzicie w tej stylizacji, który widzicie również na załączonym obrazku, to jest sweter w 100% z wełny merinosa, o której wspominałam Wam już na początku odcinka i tu w stylizacji znowu ze spodniami jedwabnymi. Myślę, że też to tworzy taką niewymuszoną całość, zarówno kolorystycznie, bo jest gdzieś ta tranzycja pomiędzy czekoladą a kamelowym kolorem swetra. Do tego też dochodzi marynarka szara, ponieważ wiecie, czekolada, kamelowe kolory, one kochają towarzystwo szarości, więc uznałam, że dlaczego nie, więc znowu jest to zabawa, znowu jest to pogłębianie stylizacji, ale co do swetra, to ten sweter posiada bardzo ciekawy kształt i również bardzo interesujący dekolt rozpościerający się w kształt litery V. To jest też taki sweter, który świetnie wyglądałby na większych biustach, ponieważ tutaj optycznie znowu przecinamy sylwetkę na pół. No, ma taki dość sportowy, luźny charakter, też bardzo ciekawe przecięcia z boku, co dodatkowo profiluje sylwetkę i powoduje, że no, odczuwalny jest komfort noszenia stylizacji tego swetra. A stylizacja jest uzupełniona bardzo interesującą klamrą, czyli najnowszą torebką The Room Berlin, torebką Sophie w przepięknym czekoladowym kolorze, ale takiej gorzkiej czekolady. Torebka powstała również jako limitowana edycja tych brązowych, czekoladowych torebek. Jak na razie są dwie, w tym moja osobista.
No i powiem Wam, że oczywiście znowu to są torebki, które wbrew pozorom są torebkami całorocznymi, ponieważ czasami zadajecie pytania i ja sama je tak nazwałam, zimowe torebki, natomiast ja chętnie te torebki noszę przez cały rok i one wspaniale uzupełniają również moje letnie stylizacje, moje jedwabne sukienki, ponieważ no, ja kocham ten kontrast, dlatego też latem sięgam po coś, co jest umownie mówiąc zimowe, a z kolei zimą powiedzmy chętnie sięgam po jedwabie, ale oczywiście je jeszcze uzupełniam jakąś cieplejszą wełną. Także jest to stylizacja, która no, też jest ciekawa, komfortowa i to też znowu nawiązuje do tej szafy kapsułowej. Jeśli interesuje Cię budowanie tej szafy kapsułowej w oparciu o jakość, o styl, to myślę, że zarówno marynarka jest świetną alternatywą ponadczasową. Ja tą marynarkę, jak wiecie, mam z second handu. Spodnie jedwabne Lily Silk, które również myślę, że no, są jednymi z moich ulubieńców i tutaj zobaczcie, że znowu sprawdzają się fantastycznie zimową porą. Oczywiście pod spód, jeśli jest zimno naprawdę, to ubieram ciepłe rajstopy wełniane, ale sweter do tego i to też fajnie się uzupełnia, czyli tutaj znowu gra przeciwieństw. Mamy tutaj dwa zupełnie różne bieguny. Przedostatnia już stylizacja, no to jest ta bluza, którą widzicie, bluza prowadzącej, ale też uznałam, że pokażę ją może nie w samych spodniach dresowych, tylko pokażę właściwie jak ta bluza może wyglądać również w kontynuacji ze spodniami jedwabnymi. No i tutaj znowu pojawia się, słuchajcie, ta bluza dodała czegoś też takiego sportowego, czegoś takiego niezobowiązującego. A poza tym uważam, że ma piękny kolor i on zarówno sprawdzi się na blondynce, jak i na rudzielcu, jak i na brunetce, bo ja od razu poczułam, że ta bluza i ten kolor ze mną rezonuje. Zresztą bluza posiada bardzo ciekawą strukturę takiego żywego lnu, takiej żywej bawełny, przy czym nie jest to taka mocna, słuchajcie, zbita bawełna. To jest jednak, myślę, już kolekcja wiosenna, wiosenno-letnia, więc ta gramatura tej bluzy i tych spodni jest również lżejsza, więc no czekam, czekam na wiosnę, a ponieważ niedługo wybieram się w długą podróż, a może no w długą też, ale na pewno w daleką podróż, to myślę, że ta bluza w połączeniu właściwie z tym ostatnim wariantem, ostatnią stylizacją, to będzie wariant, jaki chętnie porwę do samolotu.
Tutaj mamy już bluzę i spodnie jako total look, czyli całe dresy. Słuchajcie, po pierwsze chcę powiedzieć, że to są naprawdę wygodne dresy. Po drugie myślę, że mają fajną konstrukcję i są dobrze uszyte. To znaczy, że mają wysoki stan, fajnie leżą na sylwetce. Myślę, że robią też sylwetce fajnie proporcje, bo to nie oznacza, że wszystkie spodnie dresowe, myślę, że mierzyłam sporo spodni i nie zawsze jest tak, że i bluza, i spodnie powodują, że sylwetka nagle, że wypada korzystnie. Nie wiem, czy podążasz za moją myślą, natomiast zarówno i spodnie, które też świetnie trzymają sylwetkę w ryzach, ten pas jest fajnie podkreślony, zarówno ta bluza, która również ma krótszą formę, krótszy fason, myślę, że fajnie zarysowuje całość. Ja połączyłam tutaj ten dres z botkami Isabel Marant, chociaż miałam apetyt na sneakersy, na sportowe buty, ale myślę, że to jest to dość oczywiste. Chociaż ja bym widziała tutaj na przykład również widziałabym tutaj but Maison Margiela z jakąś fajną skarpetką, coś co no, troszeczkę przełamuje też ten sportowy charakter, ponieważ no, ja kocham kontrasty, tak jak wspomniałam, więc to, co jest takie nie do końca oczywiste, to jest to. To jest to, co ja absolutnie lubię. Ale nie pokazałam Wam jeszcze jednego swetra, więc zrobię to teraz na żywca. Jest jeszcze sweter z takim mini golfem, czarny, z prostą linią i słuchajcie, z takim wycięciem z boku. Ja wiem, że czarny kolor to jest kolor, słuchajcie, który bardzo trudno się eksponuje. W każdym razie o czym mówię? Chciałam pokazać Wam różne warianty, to pokazuję i możecie udać się na stronę i zobaczyć, jakie marka ma propozycje, zobaczyć, jak te swetry z dzisiejszego odcinka wyglądają również na sylwetce, na modelce. A marka też myślę, że ma taki styl komunikacji, słuchajcie, jakby to nazwać. Myślę, że kierowany jest do takiej dziewczyny z sąsiedztwa, czyli zarówno zdjęcia, zarówno lookbook są przystępne, są, można by powiedzieć, nawet amatorskie. Ale to też pokazuje, że marka chce być przystępna, dostępna i też nawiązać relacje ze swoją klientką, pokazując też jedną z Was, że tak powiem. Nie jest to taki lookbook modowy, wystudiowany, wystylizowany, natomiast jest to coś swobodniejszego, a wszystkie szczegóły oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. Dajcie znać, jak podobają Wam się dzisiejsze stylizacje.
Cieszę się absolutnie, że Z mody wzięte się rozwija. Ja miałabym również takie ogromne marzenie, żebyście dzieliły się Z mody wzięte z Waszymi przyjaciółmi, rodzinami, żeby nasza społeczność się powiększała, a wraz z nią świadomość modowa, bo moim celem jest nie tylko inspiracja i nie tylko zabawa modą, ale również edukacja poprzez inspirowanie Was do lepszych wyborów, do lepszej mody, do jakości. Także dziękuję Wam cieplutko za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam.